Nigdy nie przeżywaliśmy takiej wspólnej modlitwy na taką skalę przy współudziale tak wielu hierarchów rzymskokatolickich, co nas niezwykle cieszy, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni, że mogliśmy razem przeżywać ten początek wspaniałego jubileuszu pięciuset lat reformacji.
To ważny jubileusz, szczególnie dla naszego regionu, gdyż znaczna część mieszkańców województwa śląskiego to ewangelicy. Współżyjemy razem, tworzymy historię województwa. Tej różnorodności właśnie kultur, religii, narodowości województwo śląskie czerpie swoją siłę. Cieszyn wybrano na to, to, to miejsce, gdzie rozpoczyna się ogólnopolskie świętowanie. No tak się to składa, że akurat ziemia cieszyńska, Śląsk Cieszyński to silny, silne wpływy ewangelickie, ale te wpływy są od lat i ludzie tu mieszkający ze sobą koegzystują od, od, od wieków i przynosi to dobre efekty.